Z okazji posiadanych przez antykwariat rękopisów Henryka Stażewskiego prezentujemy niniejszy film. Stażewski, malarz, teoretyk sztuki, był jednym z pionierów awangardy lat 20. i 30. XX wieku, reprezentantem konstruktywizmu, a także współtwórcą nurtu abstrakcji geometrycznej lat 60., 70. i 80. w Polsce. Autor kompozycji reliefowych, projektant wnętrz, dekoracji scenograficznych i plakatów, był wiecznie zafascynowany poszukiwaniem nowych form wyrazu w sztuce. Po studiach w Warszawskiej Szkole Sztuk Pięknych związał się z pierwszym polskim ugrupowaniem awangardowym formistami. Brał udział w znaczących wystawach formistów, a następnie konstruktywistów w II RP. Był ważną postacią słynnych awangardowych grup Blok, Prezens i AR. Był to okres niezwykłej aktywności Stażewskiego na wielu polach programowania i rozwoju sztuki awangardowej, także w skali europejskiej. Niestety znaczna część jego dorobku artystycznego z przedwojennego okresu uległa zniszczeniu w trakcie II wojny. Po wojnie Stażewski nadal intensywnie pracował w obszarze abstrakcji geometrycznej. W swej niezwykle bogatej twórczości eksplorował bardzo wiele pól sztuki awangardowej, od kubizmu po nurt figuratywny. W drugiej połowie lat 50. artysta wprowadził do swego języka plastycznego nowe elementy, zwłaszcza relief, który wyparł na niemal 20 lat prace czysto malarskie. Bardzo zróżnicowana formalnie sztuka Stażewskiego z lat 60., 70. i 80. wpisywała się całkowicie w ramy abstrakcji geometrycznej. Z tego czasu pochodzą prezentowane w Atticusie rękopisy Stażewskiego. Trzy kartki, w tym jedna zapisana dwustronnie, zarówno dotyczące sztuki, jak i prywatne. Mogą zwłaszcza stanowić ciekawe dopełnienie posiadanych prac Stażewskiego. Warto dla zachęty zwrócić uwagę na charakterystyczne zdanie z tych rękopisów. Awangarda równa się permanentna rewizja pojęć artystycznych. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl do zapoznania się z rękopisami Stażewskiego.